Bum. <laughs> Elo, moje mordy. To jest kolejny odcinek craftowania w realu. Jest nam potrzebne drewno, kredka i plastik. Tradycyjnie plastik, nie? O, słyszycie? Dobra. Później wam wytłumaczę, co do czego służy. Dobra. To co, craftujemy? I co, zdziwionko? Haha, Legia Warszawa. Co, zdziwionko, nie? Dobra, teraz to przemienię na tamte rzeczy, jakie miałem. A, no tak, wystaje z craftingu. Dobra. I plastik, żeby zrobić obudowę okularów. Czarna kredka, żeby pomalować okulary. Drewno. A chuj cię wie, na co drewno jest. Dobra, to już wam skraftuję jeszcze raz. I zobaczycie sobie kolorki w ogóle. No i widzicie. Ja tu nigdzie nie widzę drewna. Chyba że to coś to drewno, gdzie to czerwone? Nie wiem, ale te czarne to Barbie okulary. Pozdro, yo.